Witam Państwa z Żuław. W tle trwają siewy buraka cukrowego. Część gospodarzy, mimo braku opadów i niskich temperatur, posiała buraki pod koniec marca. W tym przypadku rolnik zdecydował o siewie w drugim tygodniu kwietnia, licząc na wyższe temperatury i czekając na opady, których i tak za wiele nie było. Przed siewem zrobił nawożenie azotowe w postaci R S M dwieście litrów na hektar i połączył to z produktem bakteryjnym wiążącym azot, czyli z AzotoPower w dawce sto gramów na hektar. Razem z nasionami aplikowany jest nawóz wieloskładnikowy PROFOSKA dziewięć piętnaście dwadzieścia osiem w ilości dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Jeżeli warunki wilgotnościowe gleby będą dobre, to zostanie wykonany pierwszy zabieg herbicydowy o działaniu doglebowym. Tutaj polecamy preparat Oblix zawierający etofumesat w połączeniu z metamitronem, czyli Domino, lub z produktem Wenzar. Zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej i profilu w mediach społecznościowych.